Cześć, z tej strony Marek z Trybu Solo. Dzisiaj mam dla Was książkę, właściwie mm, książkę paragrafową lub scenariusz jednoosobowy, tak jak jest napisane tutaj, Samotnie przeciwko ciemności ze świata Zew Cthulhu. Jest ładnie wydany w twardej oprawie w formacie A cztery. Wydany jest przez BlackMonk. Tu możecie znaleźć sobie adres black monk kropka p l. Oni wydają w ogóle bardzo dużo R P G ów ostatnio, między innymi właśnie Zew Cthulhu. Dużo innych to możecie sobie sprawdzić na ich stronie. I to jest taka kampania osadzona w, w świecie R P G Zew Cthulhu, tyle tylko, że po prostu dla jednego gracza. <clears throat> Ma troszeczkę, zaraz sobie to otworzymy zresztą, ma troszeczkę format ym, książek paragrafowych, przy czym jest y, bardziej zaawansowana, ym, bo nie mamy tutaj y, po prostu czytania, czytania kolejnych, czytania kolejnych paragrafów i... O, uciekajcie. <laughs> Papiery. Czytania kolejnych paragrafów i po prostu przeskakiwania od strony do strony, tylko mamy jednak bardziej złożony system rzucania kostkami, tworzenia postaci, czyli bardziej już jak faktycznie w, w R P G u. Możemy sobie przeczytać. Czworo przyjaciół zostaje wciągniętych w mroczną historię. Bezcenny artefakt, który zniknął w tajemniczych okolicznościach, ma zostać wykorzystany do przeprowadzenia bluźnierczego rytuału. Według wszelkich przesłanek doprowadzi on do zniszczenia świata. Los ludzkości leży w twoich rękach. Ciemność narasta i tylko ty możesz powstrzymać nikły promień słabnącego światła. Mamy tutaj czterech badaczy, z tego co wiem, yy, przygotowanych wstępnie, ale też możemy sobie stworzyć oczywiście yy, swoich. Zobaczmy, jak to mniej więcej wygląda. Ja nie będę oczywiście pokazywał wam wszystkiego, <clears throat> bo nie chcę tutaj niczego zepsuć fabularnie. Możemy sobie otworzyć i zobaczyć, jak to mniej więcej wygląda. Tutaj początek, tu mamy wstęp i tak dalej. Ale oczywiście tam kolejnych paragrafów czytać nie będziemy. Tu mamy informacje wstępne. Oryginał został wydany przez firmę Chaosium, Chaosium, <laughs> czy jak ktoś tam czyta. W każdym razie no, firmę, która ciągnie Zew Cthulhu już od wielu, wielu lat. Słowo od autora, zaczynamy. Mam informację, jak sobie wszystko, od czego zacząć, jak rozpocząć. Tu się zaczyna tutaj już scenariusz. I teraz tak, żeby zagrać sobie w tą przygodę, musimy mieć tak naprawdę, poza oczywiście tą książeczką z kampanią, musimy mieć starter do siódmej edycji Zewu Cthulhu lub jakiś tam podręcznik. Oczywiście jeśli macie pełen podręcznik do Zewu Cthulhu siódmej edycji, no to super. <clears throat> Jeśli nie, no to na szczęście firma BlackMonk udostępnia taki starter do pobrania i wydrukowania. Ja sobie właśnie go wydrukowałem. I tutaj mamy tak naprawdę skrót jakichś tam podstawowych zasad do Zewu Cthulhu. Yy, Do, do, do Zewu Cthulhu R P G, gdzie jest informacja, jak się tam tworzy badacza, jak się wykonuje różne testy, rzuty i, i tak dalej. Nie jest tego dużo, bo tego jest kilkanaście stron. Ja sobie wydrukowałem połowę, bo tam drugą połowę startera to druga połowa to jest jeszcze przygoda dla, dla kilku badaczy i strażnika, czyli mistrza gry. I no ja jestem solo, <laughs> więc w R P G normalnego nie pogram, także wydrukowałem sobie tutaj takie informacje, które mi się po prostu przydadzą do tego, jak, jak grać samotnie przeciwko ciemności. To mamy wszystko opisane, jakie się robi testy, jakie się robi rzuty, jaka jest mechanika i tak dalej. Dużo tego nie jest. Yy... Można sobie tutaj przejrzeć to i przelecieć. No ale jest to na pewno taka gra, do której trzeba mieć troszeczkę więcej czasu i trzeba sobie usiąść i przysiąść. Yy... Przysiąść, usiąść i zobaczyć, a nie tylko poczytać i troszeczkę się nauczyć, a nie tylko otwierać i po prostu w pociągu gdzieś tam sobie jechać z tymi paragrafami i, i skakać z, od strony do strony. Będziemy potrzebować jeszcze kostek. Z tego, co wyczytałem, to jest taki typowy zestaw kostek do R P G. Można sobie jakieś ładne kupić też na stronie Black Monka, bardziej dedykowane do, do Zewu Cthulhu. Oj, tu mamy kostkę tam K cztery, K dwadzieścia, dwie K dziesięć, K sześć i chyba K osiem. Dwunastościennej kostki, z tego co wiem, nie będziemy potrzebować. Tutaj sobie otworzymy jeszcze książeczkę i zobaczymy na końcu. Mamy tutaj różne takie dodatkowe rzeczy, które nam się w grze przydadzą. Tutaj mamy tabelę lokacji, mamy postacie, które możemy sobie po prostu, no najlepiej pewnie skserować. Ewentualnie sobie można ze strony Black Monka też wydrukować pomocy do tej gry, czyli te wszystkie rzeczy, które są tutaj na końcu wydrukowane, możemy sobie, tu jest informacja o, możemy sobie materiały pomocnicze pobrać i, i sobie wydrukować osobno, jeśli nie chcemy tej naszej wspaniałej y, książki gdzieś tam nosić na ksero. Mm. Badaczy mamy czterech: Louis, Ernest, Lydia i Devon. Tu jest karta postaci pusta, którą też możemy sobie ze strony pobrać i wydrukować albo skserować, jeśli nam się po prostu żaden z tych badaczy nie podoba lub jakiś badacz zginie, bo z tego co wiem, w tej grze, kiedy zginie nam badacz w trakcie rozgrywki, możemy sobie nowego badacza mm, stworzyć lub wybrać z tych pozostałych i kontynuować naszą przygodę, więc nie musimy tego wszystkiego zaczynać od początku. Mm, o, tutaj reklama podręcznika badacza już w tej pełnej wersji. I reklama jest y, kolejnej kampanii już fabularnej do Zewu Cthulhu.
Do pobrania jeszcze wiem, że jest kalendarz, gdzie musimy sobie śledzić jakieś tam daty konkretne. I właściwie to tyle. Po przeczytaniu zasad startera, po przeczytaniu tutaj wstępu możemy rozpoczynać naszą przygodę. Czyli do tego musimy się zabrać troszeczkę bardziej na poważnie. Już nie tak, że, że siadamy z kawą na balkonie i czytamy, gramy i skaczemy po paragrafach, tak jak było w dawno wydanym kiedyś w Wehikule Czasu, czy, czy nawet w komiksach paragrafowych, które gdzieś tam ostatnio wydaje Fox Games. Mm. No tu musimy się troszeczkę przygotować, tak jakbyśmy sobie grali w R P G, tylko że fajne jest właśnie to, że nie musimy mieć e, innych graczy czy mistrza gry, tylko możemy sami sobie tutaj usiąść i, i sobie w to wszystko zagrać. Lub oczywiście, jeśli ktoś na przykład chciałby sobie zagrać, czy nauczyć się grać, czy chciałby zostać mistrzem gry w Zewie Cthulhu w siódmej edycji, może sobie tą przygodę też kupić i w, w ramach nauki, w ogóle mechaniki i poznania świata mógłby sobie tą przygodę rozegrać sam i pewnie łatwiej by mu było potem już grać w pełną wersję Zewu Cthulhu R P G. Czy jako mistrz gry, czy już jako gracz. <clears throat> Wiem, że BlackMonk wydał też taki starter do, do Zewu Cthulhu, gdzie mamy też skrócone, jakby w pudełeczku ładnie skrócone zasady gry, ale tam są jeszcze też przygody, tam są dedykowane kostki, karty postaci, jakieś pomocy dla graczy. Takie coś też można by było sobie ewentualnie kupić i tam też wiem, że jest przygoda dla jednego gracza w środku. Ja nie będę tu wertował, tak może na szybko tylko przelecę, żeby tutaj nie spoilować, ale widzicie, jest dużo paragrafów, jakieś rysunki. O, tu jest ten kalendarz, o którym mówiłem, gdzie musimy tutaj śledzić różne daty, godziny i tak dalej, dlatego że pewne wydarzenia w grze dzieją się w określonym czasie, w określonym miejscu, w określonych godzinach i też na przykład musimy tego sobie gdzieś tam pilnować. Nie musicie nic z tego, tak jak mówiłem, wyrywać, można sobie te wszystkie pomoce wydrukować dodatkowo ze strony Black Monka i, i tyle. Ja jestem zadowolony, mam nadzieję, że, że przygoda będzie fajna i ciekawa. Fanem Zewu Cthulhu jestem już od bardzo dawna tak naprawdę, bo moja przygoda z Zewem Cthulhu gdzieś tam w fabularnym R P G zaczęła się jeszcze w latach dziewięćdziesiątych. Już nie wiem przy której edycji Zewu Cthulhu, ale przy którejś tam, tej pierwszej chyba wydanej w Polsce. Troszeczkę grałem, troszeczkę próbowałem być mistrzem gry. Potem na długie lata, właściwie do dzisiaj, no do, do R P G-ów już nie wróciłem. Ale fanem Cthulhu jestem, czy planszówkowego, czy fabularnego, czy książkowego, czy komiksowego. Także cieszę się, że, że mogę sobie wrócić do takiego grania w R P G troszeczkę sam, <laughs> przeciwko ciemności i pograć w domowym zaciszu, bez zbierania jakichś tam drużyny czy grupy ludzi, ale oczywiście może to rozbudzi mój apetyt i będę sobie chciał pograć w prawdziwego, rasowego już pełnowymiarowego R P G Zew Cthulhu. Mm, także super. Fajnie, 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 że ktoś wpadł na pomysł wydania czegoś takiego w ogóle, takich przygód dla jednego gracza. Wiem, że Chaosium ma na stronie jeszcze tam samotnie przeciwko chyba ogniu, czy, czy nie chcę pomieszać, ale tego typu przygód jest jeszcze, na pewno wiem, że są jeszcze dwie. Także jest to fajne, fajne wprowadzenie do świata Zewu Cthulhu i do nauczenia się tak naprawdę też zasad, bo, bo można się nauczyć z takim mistrzem gry sterowanym przez po prostu książkę. Także super recenzja na pewno będzie u mnie na Instagramie, także zerkajcie, sprawdzajcie i do usłyszenia. <laughs> Dziękuję, cześć.